Witam. Dzi- dzisiaj poruszę temat y, odciągów ciężkiej serii. Tutaj jest szesnaście trzydzieści cztery. I tak, te, te odciągi y, zamieniłem z dwanaście dwadzieścia cztery, bo tam były nowe. No i tu chyba był błąd, trzeba było zostać przy oryginale. No i tak, przy starych odciągach ciągnik pracuje na ośmiu hektarach. No to przecież się nie narobi. No i ta, o, pokażę wam, jak wy, wygląda ten sworzeń od odciągu. Po pięciu latach na siedmiu hek-, na ośmiu hektarach. Materiał plastelina. I tak się urwał. Tylko że się urwał z tej strony yy, i, i, i tak szczęśliwie się urwał, że po prostu yy, ta, ta, ta część została tutaj i pług nie jebnął na dół, a to się zgubiło. No to to kupiłem nowe. Wi, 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 widać? pięć hektarów tylko zorane i kurwa się y, u, u, urwało w tej kostce. Jak rozwiertaliśmy w, w tej kostce otwór na, na śrubę, to nie, y, y, śruba dwa, dwadzieścia, śruba dwudziesta czwarta utwardzana, dwie, na, dwie nakrętki zakontrowane. Tutaj <coughs> sworzeń ze stali jakościowej. Po prostu te, co oni mają w sprzedaży, to ten lipa porażka. I według mnie to jest jedyne sensowne, yy, jedyna sensowna przeróbka tego ciągu. Tutaj też się to wyginało. Do, yy, do, dołożyłem taki płaskownik z dziurami o grubości dwóch centymetrów i akurat dziury spasowały na te śruby. <coughs> I teraz jest święty spokój, nic się nie dzieje. A mister Misiek mówi, że nie yy, zawraca się z maszyną opuszczoną, że, że nie zawraca się na obrotach z opuszczoną maszyną. No to niech se kurwa zawróci yy, czwórką w obrocie pługiem albo agregatem prawoosiowym. Życzę mu powodzenia. Szesnastka sobie mruczy. Ostatnio doinwestowana. Pomp, pompa wtryskowa po kapitalce, nowe wtryski.
Zrobione krzyżaki na przedniej osi i krzyżaki na wale. Nie będę ją przegazowywał, bo wyjechałem tylko przed chwilą, żeby łyżkę do tura zapiąć, bo robi się zimowo. Tam maniek stoi. No i tak jak zasypię śniegiem, to żebym się mógł czymś wyratować, nawet sobie podwórko odśnieżyć. Nie zanudzam, pozdrawiam na razie.